Leszek Miller, w wywiadzie, którego udzielił redaktor Jaruzelskiej, odniósł się do obecnych działań Unii Europejskiej dotyczących formowania przez jej instytucje polityki obronnej. Podkreślił w nim to, że nie zgadza się z kierunkiem, jaki przyjęła Komisja Europejska. Posłuchajcie.
W ogóle mnie się, wiesz, wydaje, że mm, w tych trudnych czasach kilka instytucji jakby całkowicie się zagubiło. Moja ukochana Unia Europejska na przykład.
Polska. Ale to już jest taka stara miłość, prawda?
Otóż
Która trochę zardzewiała.
trochę się rwie, dlatego że ta obecna Unia Europejska, właśnie mam na myśli instytucje, głównie Komisja Europejska czy Parlament Europejski, oni jakby w ogóle zapomnieli, jakie są traktaty, jakie są zadania i tam nie ma mowy o żadnych wojnach, o żadnych wysiłkach wojennych i tak dalej. Unia została powołana, żeby nie było wojen
Właśnie.
i żeby podnosić poziom życia wszystkich, całej Europy, żeby zapewnić odpowiedni poziom edukacji i tak dalej, i tak dalej.
A że nie, żeby P K B ciągle podnosić na swoje.
Natomiast tak, natomiast ta obecna Komisja Europejska pod, pod przywództwem pani von der Leyen, to mi to przypomina jakiś sztab generalny. Oni niemalże na każdym posiedzeniu zajmują się wojną.
Mhm.
I oni się interesują, ile jeszcze można pieniędzy przekazać, jakie można przekazać rezerwy i tak dalej, i tak dalej, mimo że Unia Europejska nie ma żadnego wojska, żadnej broni i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest takie rażące odejście od zasadniczych idei, które towarzyszyły czy, czy legły przy powołaniu tej skądinąd wspaniałej struktury i wspaniałej organizacji.
Mhm. A Leszku, takie to jest gdybanie, ale może sobie pobawmy się tak. Gdybyś teraz był premierem i gdyby właśnie ta Unia Europejska wyglądała tak, jak wygląda, też byś dążył do tego, żeby Polska należała?
No oczywiście, no ponieważ bym jeździł na te szczyty tak zwane, czyli na posiedzenia Rady Europejskiej, to nie ukrywałbym swoich poglądów.
Mhm.
No bo <laughs> wiesz, my jesteśmy w Unii Europejskiej. Nie może nas usunąć, nie może nas usunąć z Unii Europejskiej, bo żaden kraj nie może być usunięty. Dlatego wszyscy się męczą z Węgrami czy, czy z innymi Słowakami, <laughs> ale nie można ich usunąć.
Słowakami.
Więc y, trzeba prezentować swoją opinię, swoje zdanie i mówiłbym, że panowie, no najwyższy czas zająć się tym, do czego nas powołano.
Mhm.
A wojnę, wojnę zostawcie Paktowi Północnoatlantyckiemu.
Mhm.
Większość krajów należących do Unii Europejskiej jest jednocześnie członkami NATO, no to niech się NATO tym zajmuje, no.
Co myślicie o wypowiedzi Leszka Millera? Napiszcie w komentarzach.